Laga, laga, laga. Dalej. Bardziej kurwa z prawej na lewą, zaczął już biegać w drugiej połowie, już nie wiadomo gdzie kto grał.
sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam!
No bo gdzie, kurwa,
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
A kto? Adaśko!
Największy sztajf ekonomiczny.
Szkło do, to, ale nie takie jak myślisz szkło. Ale to nie to co myślisz, Adam.
Adaśko, uważaj, to placek.
Poskładane szkło.
Ja pierdolę.
No no, pospał się.
A dziękuję bardzo.
Panie Adamie, nie robi pan więcej mi tego.
Można pretensje mieć za tą ich bramkę. Czemu nie mieli pretensji ze spalonego?
Tam jakiś
Nie, spalony był.
Był spalony, Stali,
No ale to wiesz, tam, w którym miejscu stoi,
On wychodził, on wychodził, wracał z powrotem.
Był spalony, nie było, było bramek, nie było.
Inaczej się mają pretensje Bramkę im zaliczył do spalonego, to dobrze było.
Jak my w tą piłkę gramy?
Ale samo to, no, jest cokolwiek akcja jakaś, wszyscy ręce podnoszą, stoją. Nie ma, nie ma, tym bardziej wiadomo, że nie ma sędziego, to kurwa nie ma tam spalonych, niespalonych. Trzeba do końca grać i tyle. Jest tak? Zawsze tak jest.
W następnym tygodniu masz środę. Przyjdź tutaj.
Ty szatnia poczeka, tam są jeszcze siatki, mogę ściągnąć.
No ale tutaj teraz, na boisku.
Arek, dzisiaj kurwa, dziś... Byłeś dzisiaj na meczu?
Kurwa, dwa i pół miecha w ogóle nie grałem.
No wiem, ciężko, ciężko, dlatego mówię, no. Dlatego pytam się, czy byłeś na meczu.
Starałem się, starałem się.
Dobrze, że taki mamy pierwsze mecze, że to wiesz, że można lelum po lelum, ale jakby tak pierwsze...
Ale on niedawno.
Wracasz do formy.
No jak?
Skoro wczoraj się na bank sztajf.
No, no, ale też, też.
Pawła dzisiaj nie na obronie, bo
Brak Paweł treningu, nawet z mojej strony, ja piłki nie mogłem przyjąć.
Bramkę strzelił. Pomocy.
Dobra, ktoś wziął moją bluzę, ja chyba
Wiatru na boku trochę porobił.
To jest moje, tak?
Tu jest jakaś bluza jeszcze.
Nie, dograć i, i na napastników.
A ten Maciek? Maciek ma kontuzję.
No to też jest, wiesz, to jest zwrotności. O, jest jak ja, tak jak ja bym stanie.
Wszystkiego brakuje.
Adam, ale to ty jesteś?
Ale ale ładne, ja!
Adam na bank to przepije. On na bank to sprzeda.
Jestem! Jest!
Ja też tam jestem.
Ty, ja pierdzielę. Słuchajcie, ja sobie takie coś zamawiam też.
Trzeba zapłacić.
Weź kogoś nie pomogą ci.
Ja zapłacę. Ja zapłacę.
Nie no, tu jeszcze byliście części. Przed meczem byliście części.
Ja ci nawet zdjęcia mam
Nie no, żadnego trzeźwego zdjęcia nie ma.
Ej, tu jeszcze byliście piękni młodzi, nie?
Pamiętasz? Tam na dole takie drewniane było, tawerna czy to.
No! Ostre, fajne, ładne. Możesz zrobić coś takiego.
Jaki tu zesztachniony jest. Tu na bank się już stykali pod spodem.
Mmm, ale śmieszności.
Paru tu.
Dzisiaj będziesz na trąbce grał czy nie? Kurwa,
Nie, nie mam trąbce dzisiaj w maju.
Ja mam właśnie
Ja. No ostatnio na trąbce grałeś, kurwa, tak zacinałeś.
Ja nie wiem, gdzie ona jest, ona w budce.
A się żyć chciał.
To problem, bo nie ma gdzie powiesić.
Ona
Na kołka. Kołek! Kołek! Marcelina każe na tobie wieszać.
Ja na tobie wieszać, nie kołek.
Ej, chodźcie, idziemy siatkę ściągnąć.
Adam, kołka znalazłem, trzymaj.
Masz.
Ja na kołku powieszę.
Chodź tuż jeszcze.
Radek! Chodźcie, siatkę ściągniemy.
Ale pamiątka, ale kurwa, za parę lat jak zobaczysz.
Fajna sprawa. Jakiś dolomitu nie będzie.
Radziu!
Radziu!
Chodź,
Ja
jestem tutaj, tam jesteś niż
No Kolorystycznie tak skomponowane.
No na pewno, nie dziwię się. Fajna, fajna sprawa.
No, Marcela! Marcela! Ja też byłem na wodzie. Marcela, masz już puchar.
To na bank był pomysł tej młodej. Ja też to takiego zdjęcia zrobić sam.
Coś takiego, Marcela.
Tam Maciek nawet jesteś, pa.
No idę zobaczyć właśnie.
Skupiony.
Zamyślony.
Zamyślony, no.
Zamyślony.
To po sobocie.
Nie, to chyba znowu sześć było.
To chyba to zezbytowo.
Sześć tył było.
To chyba to zezbytowo.
Ale super, czad. Ja pierdzielę, ja jedno zdjęcie zrobię.
Widziałeś?
Tu masz w kopercie coś.
Własnoręcznie wykonany Adasio. Adaś dwudziestką.
<laughs> Tak w ogóle.
Ty Marcela, weź mi ten numer telefonu swój.
Maciek!
Marcela nie podawaj, bo będzie nocą
Maciek, bo powiem Kaśce. Słyszałem, Kaśce powiem, jaki numer
No, no, jaki numer telefonu?
Marcela nie dawaj, bo będzie po nocach dzwonić.
Tam u siebie tym, w tym, nie? W pierdolniku co siedzę. Podziękował. W robocie takie coś walą. Ja pitole.
To jest dobre, no.
Weź zadzwoń do mnie.
Fajna sprawa. Naprawdę fajna sprawa.
Nie, ja ci dałem takie coś podrzucę.
Nie masz Adam, nie Ale Marcela dobrą cenę.
Wygraliście me, mogliśmy młody cieszyć się, nie?
Nie ma się czego cieszyć przy reakcji niestrzelonych.
Ale bywało gorzej, młody.
Ej, lepiej nie.
Bywało gorzej. Grędzina w sumie tam kurwa poczyniła pewne kroki kurwa. Młodych w kurwę Nie wiem chłopie skąd oni w ogóle są ci kolesie.
W środę możesz na dwa Wcześniej.
Zielony to będzie, nie będzie dużo kosztowało.
Co my? Może jakiś zestaw? Patrz. Kołek koszykowy, krzyż.
No już było, a tu jednego tego z Grędziny takiego starego dziadka zjebałem, wypierdalaj mi stąd.
No, żaden wapie.
Przyszedł i mruczył, bo on za szybko skończył, bo coś tam. Ja wy wybieraliście sędziego, mówiliście, że nie ma, że nie tego. No to mówię, czego teraz chcecie? Wypierdalaj, bo go nie wiem.
Rama jaka ta była, zajebista.
Mandat debili. O której masz ten autobus?
Jeszcze rama.
Rama taka z tego jeszcze.
Aha, no to dobra, to ja będę cię porzucił.
Tu został ktoś tu walkę z wampirami.
No dobra, spokojnie, tu tylko po ten, po, po ten, tu ogarnął temat, żeby nie został z tym. Dobra, narka. No piją piwo, no. Będą pić.
Ona już ci wszystko rozplanowała. Już ci ściany zajęła.
Tak, nie? Mały, co jest z tobą? Wczoraj pochlałeś i to nieźle, co?
Nie no, tak też nie, ale...
Ale było widać, ludzie.
Ona się nie mieści, no.
Bardziej niż ja.
Ja myślałem, że to pulpet, to to Boniek.
Dramat dzisiaj.
Chłopaki, mała jeszcze prośba, zanim będziemy siedzieć i pić. Trzeba było troszkę szybko to ogarnąć te, te śmieci. Bo ja później zostanę i dostaję opierdol od tych ludków siedzących.
Dobra, podziękował. To może piwo.
Nie wiem, to to kurwa na śmieciu, prezes.
Worek tu jest, o, wiesz co? A ja coś tam mam w bagażniku jeszcze worki.
To już było w sumie, ale
Weźcie, dwie ręce, żeby nie złamało się to. Powiem ci, jestem pod wrażeniem. Naprawdę rewelacyjny.
Chciałbyś takie, nie?
A ja już z Marcelą już gadam, już tutaj jest spoko. Temat już ogadany, takie coś na ścianę jak se piznę.
To masz lipę. Nie.
Ty, ale owiń sobie to jeszcze, słyszysz?
Trzeźwy tam nie jesteś na żadnym zdjęciu.
A na wielu jestem?
Tak. Na jednym może tylko. To ledwo co cię widać.
Lowka, ile, dała, ile tam zdjęć jest?
Ty, Tyśka, może ty masz jakąś taśmę, to by sobie owinął to od razu. Podobał się mecz?
Jak zobaczył, to chuj.
Nie wiem jak to zagrałeś, ale...
Ja też nie wiem.
Weź tak każdy jak weźmie raz, raz i będzie głowy. Bo tak to...
Czy piłka nasza tam jest? Prezes.
Słucham.
O, piłka tam ta.
No dwie są piłki, nie wiem, możemy spróbować jakoś, będziemy te psy, bo jeden jest... Pies jest przywiązany, ten gdzieś ten wilczur jeszcze biega.
Ale to no.
Kurwa, ja do tego przywiązanego na nic wchodzi, jak się skurwiel zerwie, to...
No szkoda, bo dwie piłki nowe, kurwa, no szlak nie trafi teraz.
Z dziesięciu
Jeden robi, niech robi za przynętę.
Nie, trzeba by, trzeba by z tamtej strony podejść, zobaczyć gdzie są psy.
No, ty!
Będziesz biegał wokół domu.
To ja bym prezesa dał tam, bo się przestraszy prezesa.
Do pick-upa wskoczyć i tam nie tego, siedzieć.
No.
Chuj tam leży pod samochodem.
Czekaj, ja zadzwonię. Jak on się czeka?
Jest to mazem, grałem tutaj raz. Piłka podleciała, nie zdążyłem dobiec, bo już siatkę przegryzł, kurwa, i piłkę zabił.
Tak?
No. Jak z Dawidem grałem.
Siatkę przegryzł?
Ja mam chyba.
Ukopnąłem pod płot, zanim
Spodziewać, kurwa, jak się nie trenuje, kurwa, no to co?
Przegryz, że to przegryz przegryzało.
Co, co można się spodziewać? Mały, kurwa, przepity, kurwa, od trzydziestej minuty stojak, kurwa.
Kołek tak samo.
Wczoraj, kurwa, kołek mówił, że ma fest. Tyle siły fizycznej.
Tak. Widziałem właśnie dzisiaj.
Gdzie coś kurwa?